Siemano widzowie, w kolejnym zarybianiu oczka. Kolejne zarybianie oczka, nałapałem bardzo dużo małych rybek tutaj. Tutaj są te właśnie, właśnie rybki. Bardzo dużo małych rybek, ale są też takie trochę większe. Złapałem je na wędkę też. Kolejne zarybianie, jeszcze jedno. Najpierw lecimy z jakąś większą, trochę spróbuję złapać. O, tu jest taka trochę krzadowa, wezmę jakąś mniejszą. Jednak większa. Oj, chciałem pokazać, ale nie wiem, jak to pokazać. Jeszcze mały ciennik jakiś, dobra. Kolejna. Kolejna, widzowie, łapiemy. Jest jakaś taka. Taka. Oj, uciekła. Dobra, małe wrzucimy. Tu jest bardzo ładna. Tu jest bardzo ładna. Kurde, uciekła, ale coś tam było, widzowie, widać. Ale ładna bardzo była. Jeszcze jakaś ładna chyba jest. Tu jest jakaś taka zwykła. Uciekła. Tu jest cała, cała pomarańczowa. Złapałem ją, ale wezmę inną, bo mi uciekła była. Taka jakaś normalna, karłowata. Widzowie, karłowata zwykła. Tutaj płoteczka. Tu jeszcze powinna być jakaś cała złota, pomarańczowa, ale ma zjedz... Kurde, ogon ma zjedzony. Ale dobra, nie wiem. Dobra, weźmiemy kolejną. Taka jakaś. Kolejna jeszcze jakaś złota jest. Tu jest jeszcze taka jakaś. Tu jeszcze weźmiemy jakąś inną. Jeszcze jakąś inną. Płoteczka, wzdręga. Jakaś większa trochę. Większą trochę chciałbym wziąć. Kolorowa jeszcze jakaś jest, ale dobra. Spróbuję coś złapać jakąkolwiek. Ciężko złapać. Jakaś zwykła i malutka. Tu jakaś. Tu jest ładna pomarańczowo ten, czarna. Ładnie widać. Tu jest jakaś zwykła karłowata. Tu jest chyba jeszcze jakaś może ładna. No, taka troszeczkę. No i reszta to już jest chyba małe. To już już reszta wlewanie małych. Jest jeszcze coś większego trochę. Trzy jeszcze większe zostały. Zaprezentować je bym chciał. Tak czy siak. Taka jedna. Taka druga. Jakaś mała. I taka trzecia, ostatnia z wielkich. I dzisiaj dużo małych nałapanych. Tu są jeszcze wlewane małe. No i to by było, widzowie, na tyle z tego zarybienia. Jak będą jeszcze jakieś zarybienia, to będę was informował i ogólnie. Ja się z wami już żegnam i elo widzowie, cześć. Elo.